Dzień dobry w poniedziałek, trzeciego marca. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W piątek zarówno WIG dwadzieścia, jak i szeroki rynek zakończyły sesję spadkiem o cztery dziesiąte procent. Obroty na G P W wyniosły pięć miliardów i dwieście milionów złotych. Najmocniej wśród blue chipów rosły akcje Dino o cztery i osiem dziesiątych procent, a na drugim biegunie znalazł się Kruk ze spadkiem o pięć i siedem dziesiątych procent. Obydwie spółki opublikowały wyniki i plany na przyszłość. W U S A nastąpiło zdecydowane odbicie. Zarówno S and P pięćset, jak i Nasdaq wzrosły o jeden i sześć dziesiątych procent, odreagowując pesymistyczną większość tygodnia. Co ciekawe, Berkshire Hathaway upłynnił wszystkie E T F-y na S P pięćset. Na koniec dnia słabł złoty po rezultacie rozmów Trumpa z Zełenskim. Dolar zdrożał do czterech złotych czterech groszy, a euro do czterech złotych dwudziestu groszy. Inwestorzy zwrócili uwagę, że wzrost walut rynków wschodzących przypominał ten z dwa tysiące siedemnastego roku.
Gospodarka i makroekonomia.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydano trzysta dwadzieścia trzy tysiące zezwoleń na pracę dla obywateli spoza Unii Europejskiej. To wzrost w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, gdy wydano trzysta dwadzieścia tysięcy sześćset zezwoleń. W ubiegłym roku najwięcej zezwoleń otrzymali obywatele Indii, Nepalu i Filipin. W tym roku odnotowano wzrost liczby zezwoleń dla obywateli Kolumbii i Filipin przy jednoczesnym spadku dla obywateli Indii, Nepalu i Bangladeszu. Prezes Związku Banków Polskich Tadeusz Białek wskazuje, że wysokie oprocentowanie kredytów w Polsce wynika głównie z wysokich stóp procentowych, a nie z podwyższonych marż bankowych. Marże utrzymują się na poziomie około jednego i siedmiu dziesiątych procent ponad stawkę WIBOR. Liczba obcokrajowców otrzymujących polskie emerytury rośnie skokowo. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było ich dwadzieścia tysięcy, co kosztuje budżet około trzystu milionów złotych rocznie. Głównym powodem są dopłaty do minimalnej emerytury dla seniorów z Ukrainy. Jednocześnie już siedem procent ubezpieczonych pracowników to cudzoziemcy. Wszystkie piętnaście lotnisk w Polsce ma zostać dostosowanych do jednoczesnego użytkowania cywilnego i wojskowego. Plany te są już realizowane w ramach modernizacji portów lotniczych w Krakowie i Wrocławiu. W Niemczech dwadzieścia dwa procent firm z Saksonii rozważa przeniesienie produkcji do Europy Środkowo-Wschodniej. pięćdziesiąt jeden procent z nich wskazuje na Polskę, a czterdzieści trzy procent na Rumunię. Ponad połowa ankietowanych przedsiębiorstw uważa, że znaczenie tego regionu wzrośnie do dwa tysiące trzydziestego roku. Inflacja H C P w Niemczech wyniosła dwa i osiem dziesiątych procent rok do roku w lutym. W Rumunii w Bukareszcie odbyła się demonstracja, w której wzięły udział dziesiątki tysięcy zwolenników skrajnej prawicy. Protestujący żądali przywrócenia unieważnionych przez Sąd Konstytucyjny wyborów prezydenckich oraz dymisji premiera Marcela Ciolacu. W Grecji odbyły się bezprecedensowe protesty, w których uczestniczyły osoby o różnych poglądach politycznych i z różnych grup społecznych. Domagano się bardziej skutecznego i nowoczesnego państwa.
Podczas spotkania w Białym Domu doszło do ostrej wymiany zdań między prezydentem U S A Donaldem Trumpem a prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Trump oskarżył Zełenskiego o brak szacunku i igranie z trzecią wojną światową. Rozmowy zostały zerwane, co stawia pod znakiem zapytania przyszłe wsparcie U S A dla Ukrainy. A Turcja zamierza pełnić kluczową rolę w zaprowadzaniu pokoju i pilnowaniu zawieszenia broni na Ukrainie. Turecka armia liczy osiemset tysięcy żołnierzy i jest drugą siłą NATO. Chiny oskarżają U S A o szantaż w sprawie fentanylu po najnowszej groźbie nałożenia ceł przez Trumpa. Moskwa zapowiedziała, że spodziewa się szybkiego powrotu amerykańskich firm do Rosji. Jednak przejęcia zagranicznych i krajowych przedsiębiorstw stanowią ostrzeżenie dla zachodnich firm.
Biznes.
W wyniku przetargu ogłoszonego przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na budowę i utrzymanie systemu Nowy G I S najkorzystniejszą ofertę złożyła wrocławska spółka Geotechnologies. Zamówienie podstawowe wyceniono na dwadzieścia jeden milionów osiemset tysięcy złotych, a opcje na pięć milionów pięćset tysięcy złotych. Grupa InPost. Usługa Ekozwroty zachęca Polaków do przekazywania tekstyliów i sprzętu A G D poprzez urządzenia paczkomat. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w ramach tej inicjatywy nadano ponad sto trzydzieści tysięcy przesyłek, co pozwoliło na ponowne wykorzystanie ponad pięćset trzydzieści ton przedmiotów. Orlen i N C B R ogłosiły trzeci konkurs Neon, trzeci z budżetem dwustu milionów złotych, wspierający innowacje w dekarbonizacji, cyfryzacji i gospodarce obiegu zamkniętego. Nabór potrwa od dwudziestego piątego kwietnia do trzydziestego czerwca, a udział mogą wziąć firmy, instytucje naukowe i technologiczne, które wesprą rozwój nowoczesnych systemów zgodnych ze strategią dwa tysiące trzydziestego piątego Orlenu. G D D K I E w dwa tysiące dwudziestym piątym roku planuje ogłosić czterdzieści osiem przetargów na dzierżawę mopów. Inwestycje Kruka w portfele wierzytelności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie przekroczą dwa i osiem dziesiątych miliarda złotych, poziomu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Grupa Kruk odnotowała zysk netto w wysokości jednego miliarda i siedemdziesięciu milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale wyniki czwartego kwartału osłabiły problemy w Hiszpanii, gdzie przeszacowanie odzysków i opóźnienia sądowe obniżyły przychody o sto czterdzieści pięć milionów. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Asset managerowie T. Rowe Price i Columbia Threadneedle sprzeciwiają się agresywnym praktykom zadłużeniowym niektórych firm private equity, odmawiając inwestowania w ich długi lub żądając większych zabezpieczeń. Meta planuje wypuścić oddzielne aplikacje Meta A I i Reels. Microsoft ogłosił, że aplikacja Skype zostanie wyłączona piątego maja. Amazon zaprezentował swój pierwszy chip do komputerów kwantowych. H P zredukuje dwa tysiące miejsc pracy w ramach cięcia kosztów. Apollo i State Street uruchomiły pierwszy E T F oparty na prywatnym kredycie. Brytyjski fundusz emerytalny wycofał trzydzieści pięć miliardów dolarów ze State Street z powodu odwrotu od E S G. K P M G uruchamia kancelarię prawną w U S A.
Transakcje i finansowanie.
T D J Equity zdecydował się na zakup akcji Grenevii, podnosząc cenę skupu akcji z dwóch złotych dwunastu groszy do dwóch złotych siedemdziesięciu pięciu groszy za sztukę. N W Z Farmy Fotowoltaiki Polska zdecyduje dwudziestego szóstego marca o debiucie na rynku głównym G P W.
Prawo i podatki.
Sąd Najwyższy orzekł, że umowa o kredyt bankowy jest umową wzajemną w rozumieniu kodeksu cywilnego, co może wpłynąć na rozliczenia po unieważnieniu kredytów frankowych. Decyzja ta oznacza, że zarówno banki, jak i kredytobiorcy mogą powoływać się na prawo zatrzymania przy zwrocie świadczeń, choć wcześniejsze wyroki T S U E wskazywały na ograniczenia w stosowaniu tego mechanizmu. Uchwała S N może ożywić debatę na temat konsekwencji prawnych dla sporów frankowych, zwłaszcza że kolejne pytania w tej sprawie wkrótce trafią na wokandę. Komitet Stały Rady Ministrów przyjął projekt ustawy deregulacyjnej zaproponowany przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii, jednak usunięto z niego kluczowe rozwiązanie, które miało uniemożliwić organom skarbowym zawieszenie biegu terminu przedawnienia zobowiązań podatkowych poprzez wszczynanie postępowań karnych skarbowych. Eksperci krytykują tę decyzję, twierdząc, że bez tej zmiany projekt wprowadza jedynie kosmetyczne poprawki, nie rozwiązując istotnych problemów przedsiębiorców związanych z nadmiernymi uprawnieniami fiskusa. Po ośmiomiesięcznej przerwie wznowiono proces członków zarządu Idea Banku oskarżonych o nieprawidłowości przy dystrybucji obligacji GetBacku oraz funduszy Trigon Profit. Zmiany w składzie sędziowskim, w tym mianowanie Anny Wielgolewskiej na przewodniczącą, pozwoliły na kontynuację postępowania. Podczas ostatniej rozprawy przesłuchano pracownicę Lions Banku, która zeznała, że podczas szkoleń sugerowano unikanie terminu obligacje na rzecz neutralnych określeń, a także informowano o nadzorze K N F nad GetBackiem i monitorowaniu jego kondycji przez zarząd Idea Banku. Polski Fundusz Rozwoju P F R domaga się zwrotu około pięciuset milionów złotych od blisko dwóch tysięcy firm, które otrzymały pomoc w ramach tarcz finansowych podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Decyzje te opierają się na negatywnych rekomendacjach Centralnego Biura Antykorupcyjnego, jednak wiele przedsiębiorstw nie zna konkretnych powodów tych zaleceń, co budzi kontrowersje i skłoniło Najwyższą Izbę Kontroli do podjęcia działań wyjaśniających. S N orzekł na korzyść Janusza Komendy, uznając, że IKEA bezprawnie zwolniła go za cytowanie wersów biblijnych krytycznych wobec homoseksualizmu i wyrażenie własnych przekonań religijnych. Sprawa rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy pracownik sprzeciwił się inicjatywie firmy związanej z Międzynarodowym Dniem Przeciw Homofobii, Transfobii i Bifobii, co doprowadziło do jego zwolnienia oraz represji wobec innych osób wspierających jego stanowisko. Sąd podkreślił, że firma może promować własne wartości, ale nie ma prawa wymuszać ich akceptacji na pracownikach. Dlatego decyzja nakazująca przywrócenie Komendy do pracy pozostaje w mocy.
Hotelarz Władysław Grochowski, prezes grupy Arche, przedstawił projekt ustawy mający na celu uproszczenie procedur związanych z ratowaniem zabytków. Główne założenia projektu obejmują deregulację i eliminację biurokratycznych przeszkód, aby przyspieszyć proces rewitalizacji historycznych budynków. Fiskus od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego skierował do banków trzy tysiące pięćset czternaście wniosków o udostępnienie informacji objętych tajemnicą bankową. Może uzyskać te dane nawet wtedy, gdy dana osoba nie jest podejrzana o przestępstwo skarbowe. K A S w ubiegłym roku zintensyfikowała kontrole dotyczące prawidłowego ewidencjonowania sprzedaży na kasach fiskalnych, przeprowadzając blisko sześćdziesiąt tysięcy nabyć sprawdzających i nakładając mandaty na łączną kwotę ponad dwudziestu milionów złotych. W ramach tych działań urzędnicy skarbowi dokonywali anonimowych zakupów, aby weryfikować, czy sprzedawcy wydają paragony, a w przypadku naruszeń nakładali kary finansowe. T S U E orzekł, że zagraniczne fundusze inwestycyjne zarządzane wewnętrznie, czyli przez własny zarząd, mogą korzystać w Polsce ze zwolnienia z podatku C I T. Oznacza to, że warunek dotyczący zarządzania zewnętrznego jako przesłanka zwolnienia podatkowego jest niezgodny z prawem Unii Europejskiej, ponieważ ogranicza swobodę przepływu kapitału. Dyrektor K I S wyjaśnia, że osoby niepełnosprawne mogą odliczyć wydatki na zakup i montaż klimatyzacji w ramach ulgi rehabilitacyjnej pod warunkiem, że wydatek ten jest bezpośrednio związany z ich niepełnosprawnością i posiadają odpowiednie zaświadczenie lekarskie. Przedsiębiorstwo bierze udział w przetargu z zamiarem zdobycia zamówienia i osiągnięcia przychodu. Może uwzględnić poniesione wydatki jako koszty podatkowe, nawet jeśli ostatecznie nie uda się mu zrealizować tych celów. Podatnik ma prawo do odliczenia podatku naliczonego z faktury wystawionej przedwcześnie, pod warunkiem, że dokument spełnia wymogi faktury. Transakcja jest rzeczywista, a obowiązek podatkowy u dostawcy już powstał. Nieprawidłowe określenie daty wystawienia faktury stanowi jedynie błąd formalny, który nie wpływa na prawo do odliczenia V A T, o ile spełnione są materialne przesłanki odliczenia. Przekazanie, oddelegowanie do pracy własnych pracowników bez ingerencji w działania podatnika nie stanowi usługi zarządzania, kontroli ani usługi podobnej do rekrutacji. W związku z tym wynagrodzenie za to świadczenie nie podlega podatkowi u źródła na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustawy o C I T, a spółka nie ma obowiązku jego poboru. Rumuńska prokuratura pozwoliła braciom Tate na wyjazd z kraju. Milionerzy i influencerzy z amerykańskim obywatelstwem odlecieli prywatnym samolotem do U S A po interwencji administracji Trumpa. Od dwóch lat toczy się przeciw nim głośny proces w Rumunii, gdzie są oskarżeni między innymi o handel ludźmi, zmuszanie do udziału w filmach pornograficznych i działalność w zorganizowanej grupie przestępczej. Początkowo przebywali w areszcie domowym, a następnie mieli zakaz opuszczania kraju. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku podatek turystyczny w Barcelonie może wynieść nawet piętnaście euro za noc, co uczyni ją miastem z najwyższą tego typu opłatą w Europie.
Sąd Federalny w U S A uznał, że zwolnienie przez administrację prezydenta Donalda Trumpa, szefa Federalnej Agencji Nadzorczej, było nielegalne. Amerykańskie Biuro Ochrony Konsumentów wycofało postępowanie przeciwko Capital One, które dotyczyło rzekomego wprowadzania klientów w błąd w kwestii oprocentowania kont oszczędnościowych. Decyzja oznacza, że sprawa nie może zostać ponownie wniesiona, a Capital One wyraziło zadowolenie z jej zakończenia. Tesla przegrała sprawę przed norweskim Sądem Najwyższym i została zobowiązana do wypłaty odszkodowań właścicielom modelu S z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Powodem był spadek pojemności baterii o trzydzieści procent po przeprowadzeniu zalecanej aktualizacji oprogramowania, o czym użytkownicy nie zostali wcześniej poinformowani. Pozew zbiorowy złożyło sto osiemnaście kierowców. Mimo że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Tesla była liderem sprzedaży samochodów w Norwegii, w styczniu tego roku odnotowała trzydziestoośmioprocentowy spadek sprzedaży. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na business update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.